Oglądając ulubione filmiki, można przy okazji zadbać o siebie. Wow, ale ta dziewczyna ma świetne włosy. Zawsze chciałam mieć czerwone. No to jedziemy. Może lakier? Nie, nie zadziała. Ten kolorek jest niczego sobie. Włosy świetnie by wyglądały w tym kolorze. Zróbmy test. Już są różowe? Ale ładnie wygląda. Na koniec rozczeszcie bryłki szminki. Nadeszła chwila prawdy. Ło! Wygląda lepiej niż sądziłam. Muszę się pochwalić nowym kolorem. Chodź do mamusi. Bella, patrz na ten kolor. I komu potrzebny fryzjer? Kto jest moim misiem pysiem? Usiądź sobie tutaj, a mamusia się przygotuje. Oby wystarczyło. Przede mną długi dzień. Uwaga na łapcie, panie kocie. Wiesz, że nie wolno? Nie wolno. Nie! Tylko nie puder! Nie wierzę, że to zrobił. Nówka nieśmigana, a tu taki numer. Da się tego użyć? Super. Będę oświecać innych czołem. Chyba że ta perfumka rozwiąże mój problem. Weźcie puder i rozdrobnijcie go jeszcze bardziej. Możecie to zrobić końcówką pędzelka. Potem spryskajcie perfumką. I połączcie pędzelkiem, gdy się zwilży. Od razu lepiej wygląda. Pozostaje tylko wygładzić. Łatwizna. I w dodatku pachnie ulubioną perfumką. Znów jest suchy i gotowy do użycia. Kryzys zażegnany. Spokojnie, kotecku, upiekło ci się. Nie umiem się na ciebie gniewać. Ale proszę, już się tam nie kręć, dobrze?
Słyszycie? To przyjemny odgłos chlupiącej wody. Gorący prysznic to prawdziwe zbawienie. Tego mi było trzeba. Jeszcze tylko ręcznik na głowę.
I zaczynamy pielęgnację. Na początek mycie zębów. Mówią, że wystarczy kulka rozmiaru groszku, ale według mnie im więcej, tym lepiej. Ale miętowa. Zaraz. Mój ręcznik. Fu. Zabrudził się pastą. Chwilka. Guma do włosów. Chyba wiem, jak temu zaradzić. Na początek złóżcie ręcznik na pół. Weźcie nożyczki i przetnijcie po ukosie. Odłóżcie jedną część. Teraz z pomocą igły i nitki zszyjcie oba kawałki. Byle nie do końca. Włóżcie w otwór gumkę do włosów. I dokończcie zszywanie. Kiedy skończycie, odetnijcie nadmiar nitki. Przewróćcie na drugą stronę i wyciągnijcie gumkę. Ale to jeszcze nie koniec. Widzicie ten guziczek? Przyszyjcie go w rogu, ale tylko do jednej warstwy. Dobra robota. Patrzcie na ten kapturek. Załóżcie go na głowę, przekręćcie i zapnijcie na guziczek. Ale ładnie pachną. Ciekawe, czy dobre. O tak, przepyszne. Hej, patrz, co dostałam. Ile to ma lat? Kiedyś bardziej lśniła. Nie mogę tego założyć. Lipa. W porządku, Bella. Wiem, jak ci pomóc. Mogę to włożyć do zalewy? Zobaczysz, jak wyczyści srebro. Wow! Teraz szczypta sody oczyszczonej. I czekamy na magię. Patrzcie, jak się pieni. Kiedy znikną bąbelki, wyjmijcie biżuterię. Chyba gotowe. Zamieszajcie. I wyłówcie. Spójrz tylko. Piękna, co? Wow, taka jak kiedyś. Czyń honory. Lśni jak nowa.
Nie mogę się napatrzeć. Dziękuję. Jesteś taka mądra. I świetnie gotujesz.
Lubisz zakupy? Więc radość kupowania w necie to dla ciebie chleb powszedni. Patrz, jaki śliczny kostium kąpielowy. Dobra, tylko dodam go do koszyka i... Wow, no z ceną trochę przegięli. To więcej niż mój czynsz. Aż tyle na kostium to nie wydam. Dobra, zobaczmy ten. Wygląda bardziej na moją kieszeń. O nie, nie ma szans. Dosyć tego. Weź rozciągliwą koszulę z długimi rękawami i wyjmij z nich ręce. Teraz przekręć koszulę tyłem do przodu. Wyciągnij ramiona przez górę. O tak. Kiedy już rozciągniesz materiał, złap dół koszuli i przełóż go przez głowę. Teraz rozwiąż rękawy tuż pod biustem. Potem skręć je razem i zawiąż na plecach. O, witaj nowy kostiumie kąpielowy. Czy mi się wydaje, czy Mia wygląda teraz jak Marilyn Monroe? O, wow, patrzcie na te naturalne piękności. I ta też. Co te dziewczyny mają ze sobą wspólnego? No tak, piegi. Popatrzmy no. Mam może jakieś piegi? Lipa, ani jednego. Zaraz, chyba mam na to rozwiązanie. Aha, może da się coś zrobić z henną, która mi została po urodzinowej imprezie z zeszłego tygodnia. Zacznij nanosić małe kropeczki na policzki, tyle ile tylko chcesz. Nie martw się, jeśli nie są idealnie okrągłe. Prawdziwe piegi też nie są. O, Emi ma smaka na mnóstwo piegów. Dobrze, chyba wystarczy. Tadam! Panie i panowie, piegowata Pipi przybywa. Wygląda całkiem naturalnie, co nie?
Chyba będzie bolało. Czy to wosk? Pokaż rękę. Prawie gładziutka. Może pod pachą? Nie, tu też nic nie rośnie. O, a co mamy tutaj? Jednak też nic ciekawego. Nosek poproszę. I co? Wiem! Nóżki powinny być zakłaczone. Będzie po wszystkim, zanim się zorientujesz. Ciekawe, czy jest ciepły. Nie żałujemy. Od serca.
Jak odczucia? Nawet relaksujące. Ale nie na długo. Jedno pociągnięcie i po włoskach ani śladu. Gotów? Raz, dwa, trzy! Aaaa! Aaaa! Chcę do mamy! Fu, mam to na twarzy! Znacie to powiedzenie, za urodę się płaci, co czasem brzydzi. Czemu się na to zgodziłem?